40 minut temu ukazał się film na kanale Era Wodnika. Rozpoczyna się najniebezpieczniejszy okres korytarza zaćmień. Kochani, jesteśmy w korytarzu zaćmień i w tym korytarzu następuje wyjątkowy okres, w którym Słońce, Merkury, Mars uaktywniają się na skrzyżowaniu Wagi i Skorpiona. Jest to specjalna konfiguracja planet. To czas, kiedy przejawiają się najgorsze aspekty naszego życia i światowych tendencji. Biorąc pod uwagę fakt, że dodatkowo oddziałuje oś Saturna i Lilith, to możemy się spodziewać dosłownie wszystkiego. Na przykład nowej fali mobilizacji, eskalacji konfliktu na Bliskim Wschodzie, na Kaukazie, nieodpowiedniej reakcji Federacji Rosyjskiej na dostawy ATACMS, a więc musimy być przygotowani na wszystko. To jest czas oczyszczenia i rozliczeń i zemsty, kiedy to fatalność zdarzeń wzmacniana jest przez korytarz zaćmień, przez obecność komet i przez układ planet. W tym okresie będą dziać się fatalne wydarzenia, które dosłownie zmieniają życie, sprzątając wszystko, co stało się przestarzałe, a więc relacje lub pracę, która nie odpowiada naszemu przeznaczeniu. Na poziomie globalnym są to relacje między krajami. Armenia jest już pierwszym sygnałem. Przychodzi kara za poprzedni okres, jeśli coś tam było nie tak. Wszystko, co się teraz dzieje, jest odpłatą za nasze działania. Znaczeniem tego okresu jest oczyszczenie duszy i przywrócenie sprawiedliwości. Ważne jest, aby uważnie obserwować znaki i wydarzenia tego okresu. One są zwiastunami bardzo ważnych wydarzeń globalnych, nawet jeśli będą wydawać się nieistotne. Ważne jest, aby zwracać uwagę na swoje słowa, bo formy myślowe w tym czasie materializują się szybko, wzmacniane wyżej wspomnianymi czynnikami. Wdzięczność Wam wszystkim. Błogości Wam wszystkim.